Dzień dobry, nerdy. Co możemy uzyskać z Napoleonki i złych warzyw? Rzepa dwadzieścia osiem. Gra idealnie nadaje się do bitewniaków z krypty, a przy okazji da mi wymówkę, żeby pofilozofować o sztuce robienia gier, a w zasadzie o dwóch punktach, w których Turnip ma przewagę nad innymi indykami i niektórymi, powiedziałbym, nawet komercyjnymi grami. Ale zacznijmy może kontrowersyjnie od początku. Gdzie się podziało dwadzieścia siedem poprzednich turnipów? Była kiedyś gra Inquisitor. Gra działa się w świecie Warhammera czterdzieści tysięcy i używała nietypowych miniaturek w skali pięćdziesiąt cztery milimetry. Jest też bardzo znany artysta John Blanche, który ma swój bardzo specyficzny styl. Wiele lat po powstaniu Inkwizytora powstał subreddit Inc dwadzieścia osiem, w którym ludzie robili ludki w stylu Inkwizytora i do swoich gier tylko w skali dwudziestu ośmiu milimetrów, czyli tej popularnej. Bardzo popularny stał się też styl Blanchitsu, który jest dziwny, niepokojący, taka kwintesencja Grimdarku w zasadzie, który został bardzo pokochany przez ten subreddit, do tego stopnia, że powstała asocjacja, że dwadzieścia osiem to oznacza coś właśnie dziwnego i w tym stylu. I dlatego to dwadzieścia osiem wystąpiło w kolejnych projektach typu A O S dwadzieścia osiem, Dark Age of Sigmar, Planet dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem Magazyn, bardzo fajny magazyn swoją drogą, i rzeczony Turnip dwadzieścia osiem. Jest rok dwa tysiące osiemsetny. Całą kulę ziemską oplotły korzenie tajemniczego warzywa, które zgasiło niemal całe inne życie na planecie. Co więcej, korzenie te potrafią imitować inne formy życia, a nawet tworzyć samodzielne, wydaje się być świadome stworzonka, tak zwane bulwiaki. Ci, którzy z głodu pożywią się bulwami tego dziwnego warzywa, zwykle tracą rozum i przechodzą dziwne mutacje. Światem rządzą głód i szaleństwo, a po rozdeptanych błotnistych polach tego, co było kiedyś Europą, chodzą armie uzbrojone w broń z ery napoleońskiej. Do tego trzeba jeszcze dodać dziwną obsesję na temat warzyw, które już wymarły, które są często herbami albo flagami różnych frakcji typu marchewka, chrzan, pietruszka, et cetera. Setting jest teoretycznie dość ponury, ale też i śmieszny i cudownie unikalny. Tworzenie armii jest dość proste. Opiera się na ilości oficerów, w cudzysłowie oficerów, których mamy, do których możemy dobrać jednostki podstawowe lub znowu w cudzysłowie elity. Nie jest ich wiele rodzajów, także armie teoretycznie mogą być podobne, ale do tego dochodzą kulty.
Kulty zmieniają zupełnie to, jak wygląda dana, dana frakcja. Może to być niewielka zmiana na zasadzie jakaś jednostka nowa, albo zmiana, która zupełnie zmienia styl gry. Albo na przykład wielka armata, wokół której trzeba planować całą swoją rozgrywkę, albo stado głodnych świń, które tratuje wszystko po drodze. Statystyki jednostek są dosyć standardowe, czyli ruch, ilość ataków, celność, ilość woundów i pancerz. Oddziałom wydajemy rozkazy, czyli de facto przydzielamy akcje, które wykonują. Każdy rozkaz ma blunder, czyli coś, co dzieje się, kiedy kostki nie wypadną, oddział zawali sprawę. I to jest według mnie bardzo ważna sprawa. Pierwsza cecha dobrego projektu, na którą chciałem zwrócić uwagę. Zasady gry oddają klimat świata i to, co chciał przekazać autor. Wszystko może się nam zawalić. Wszystko jest źle, jest bieda, głód i halucynacje z, z niedożywienia. I nie tylko same zasady, jak właśnie blunder i cały czas narastające punkty paniki, przypominają o narracji świata, ale też i słownictwo. Wróćmy do statystyk. Mimo że tak naprawdę są to jakość wyszkolenia i pancerza żołnierza, tutaj jest to nazwane, co bym przetłumaczył niedokładnie, ale ładnie, niezdarność i kruchość. Też przypominające o całej otoczce tego świata. Dobra, pomału do drugiego punktu. Twórcą Rzepy jest artysta, to jest istotne według mnie, Max Fitzgerald i na jego Patronite czy Patronie, już nie ogarniam, który jest który, można znaleźć zasady do, do tej gry. Baza ludkowa opiera się na konwersjach i wyobraźni graczy i modelarzy, ale są też oficjalne modele. Jakiś czas temu był zakończony sukcesem Kickstarter, w którym nawet udało mi się uczestniczyć, gdzie można było dostać S T L zaprojektowane przez Saint Descent. Descent? Bardzo fajna sprawa, bo no to oficjalne modele i legitymizują w jakiś sposób tę grę. Ale to trzeba gdzieś wydrukować i jest tym robota i babranie, więc konwertowanie chyba jest lepszą opcją, bo jest fajnie i pozwala przelać swoje szaleństwo w figurki jakieś. Osobiście myślę zrobić coś z tych Les Gonads od Wargames Atlantic, bo są prawie gotowi i nie trzeba się będzie za bardzo babrać z Green Stuffem. A propos konwersji. W odróżnieniu od innych systemów ludkowo-agnostycznych, gdy patrzymy na figurki zrobione przez ludzi czy na grafiki do systemu, wiemy, do czego to jest. Gra ma swoją tożsamość.
To jest bardzo istotna rzecz, tak samo jak zasady potwierdzające tą tożsamość. I jak mówiłem, niektóre firmy, jak na przykład Mantic, chciałyby mieć takie rozpoznanie marki po figurce. Chyba że dążą do tego, żeby mieć najbrzydsze figurki na świecie, ale to i tak Realparta ich wyprzedza w tym temacie. I to chyba tyle. Tak naprawdę wszystko to była wymówka, żeby na koniec pocisnąć po Manticu. No i opowiedzieć, jak ważna jest wizja artystyczna przy tworzeniu unikalnej i rozpoznawalnej gry. Do zobaczyska.